Cześć. Dziesiąty dzień mojej wyprawy. Zbliżam się już powoli do finiszu, do końca. Za kilka kilometrów już będzie ujście Wieprza do Wisły. Zobaczcie, jaki piękny widok. Tak, tak żegna Wieprz tutaj moją osobę. No, te dziesięć dni widać, widać nawet po mojej brodzie. <laughs> Ale już brody wychodzą z mody. Także dzisiaj się golę. Eee, nie czas dzisiaj na, na jakieś podsumowania. Jestem trochę, trochę tym wszystkim oszołomiony, to, to przede wszystkim tą przyrodą. Głowa sama musi sobie trochę przepracować to, to doświadczenie i za, za jakiś czas pewnie wyciągnę z tego jakieś dobro, także jestem, jestem o tym przekonany. A no cóż, ale muszę powiedzieć, że jestem pod wielkim wrażeniem tej przyrody, którą, którą, którą spotkałem, którą widziałem. Bobry, ryby, ptactwo różnego rodzaju, przepiękne odgłosy, konie, świnie po, po drodze, krówki. Ona słychać tutaj samolot, bo zbliżam się do lotniska. Także przyroda niesamowita. No i jestem również pod, pod wrażeniem życzliwości ludzi, którzy, którzy, których spotkałem. Naprawdę wszyscy byli bardzo pomocni, uprzejmi. Eee, jestem im bardzo wdzięczny, także super, super ludzie. Super doświadczenie. No taki, taki duży projekt, który odkładałem kilka lat, ale w tym roku powiedziałem sobie, że, że już nie mogę tak dalej odkładać. Eee, I dobrze zrobiłem. To też jest taka nauka na przyszłość. Eee, no, czuję się po prostu, mówiąc szczerze, ubogacony tym, tym, tym doświadczeniem. O, no ale i trochę zmęczony. <laughs> Łapki bolą, ręce, w łokciach, w ramionach, wszystko, wszystko boli. No, jak to w drodze, różnie bywa. Tak w dwóch słowach muszę powiedzieć, że no to, ta moja podróż e, przez Wieprz to jest temat rzeka. No i chyba tak jak, tak jak w życiu jest, no, żeby rzekę poznać, trzeba, trzeba poznać ją całą. E, tak jak człowieka właśnie, prawda? No, a to musi potrwać trochę czasu, także ten czas spędziliśmy ze sobą. Mam nadzieję, że się trochę poznaliśmy i jestem, jestem bardzo szczęśliwy. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się. Życzę wszystkim takich super przygód. Cześć.